Dzień dobry. Opuszczam już Piwniczną, znajdującą się w środkowej części Doliny Popradu. Ta niewielka miejscowość o bogatej historii w czasie II wojny światowej była jednym z największych punktów przerzutowych przez granicę. Dzisiaj do pokonania mam ponad 300 km przez Muszynę, Krynicę, Gorlice. Planuję dojechać do Cisnej, gdzie zatrzymam się na nocleg. Zapraszam do oglądania. Jadąc dalej malowniczą Doliną Popradu, mijam liczne miejscowości uzdrowiskowe, z których słynie ten region. Poprad wypływa z Tatr Słowackich, okrąża je, przebija się przez Beskidy, przekraczając granicę polsko-słowacką w Leluchowie. Dalej 30 km płynie wzdłuż granicy i kolejne 30 już na terenie Polski, wpływając do Dunajca za Starym Sączem. Wzdłuż jego polskiej części wiodą droga i linia kolejowa. Linia kolejowa powstała w drugiej połowie XIX wieku. Można nią przejechać z Nowego Sącza aż do Krynicy Zdroju. W miejscowości Żegiestów pociąg jedzie tunelem pod górą. Pasażerowie przejeżdżających nim pociągów nie zdają sobie często sprawy, że przejeżdżając tunelem mijają mogiłę budowniczych tunelu. Tunel zamierzano przebić na przestrzał. Już w zaawansowanej fazie prac zarwał się strop od strony krakowskiej, grzebiąc 120 osób. Ratownicy byli bezradni. Zrezygnowano z wyłożenia drugiej linii torów i prób odkopania ofiar. Ich kości leżą tam do dziś, tuż obok torów.
Dojechałem do Cisnej. Przy polu namiotowym Trump znajduje się niewielkie muzeum pokazujące historię tego miejsca. Cisna to przepięknie położona miejscowość w Bieszczadach, malowniczo położona w Dolinie Solinki, ze wszystkich stron otoczona wysokimi szczytami zwanymi ciśniańskimi. Obecnie Cisna posiada status uzdrowiska i miejscowości wypoczynkowej, a przebywając tutaj trudno się zorientować, jak tragiczną i bolesną historię skrywa ta miejscowość. Niestety druga wojna światowa i wydarzenia, jakie po niej nastąpiły, wyniszczyły ją i wykrwawiły. Po wojnie Cisna była świadkiem zaciętych walk z ukraińskimi nacjonalistami z UPA. Wokół pomnika na wzgórzu Betlejemka zrekonstruowano drewniano-ziemne umocnienia, w których polscy milicjanci z Cisnej odpierali ataki banderowców. Z powstałej tu platformy widokowej rozciąga się warta zobaczenia panorama na Cisną i jej malowniczą okolicę.
Nastał kolejny dzień i opuszczam Cisną. Dzisiaj nie jadę bardzo daleko, ale za to w coraz bardziej odległe od cywilizacji okolice. Im dalej, tym większe problemy z zasięgiem internetu i sieci telefonicznej. Ale przecież podobno po to się tutaj przyjeżdża.
Dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.